No elo typie, będzie syto w pytę, syto bandyto, tej faza za friko, węchem węż fetę, będzie ci lepiej, zarzuć tabletę, ej, lecimy w eter. Twarde fazy, miękkiego, twarde fazy, miękkiego. Czemu cię wczoraj w budzie nie było? A weź kurwa, tak się porobiłem, że ja pierdolę. O, opowiadaj. No, ogólnie to... Stałem niedaleko szkoły razem z Egg'iem, bo umówiliśmy się, że przed lekcjami się spizgamy, żeby dzień był jakiś bardziej syty, więc oczywiście zbiliśmy pionę, a ten niemiluch bez żadnego siema, co tam u ciebie, jak kurwa zdrowie, od razu do mnie z tekstem.
Zmotałeś tą bakę?
Myślę sobie, co za kurwa ciśnieniowiec jebany, od razu do rzeczy, narkoman profesjonalista, no ale mówię mu zgodnie z prawdą. No, tak jakby. W tym momencie zauważam konsternację na jego twarzy, lekki mindfuck i wypala do mnie.
Co to znaczy tak jakby?
No to mu mówię, jak na porządnego obywatela przystało, prosto z mostu bez kręcenia. Baki nie było, ale miał jakieś stare dopy. Na twarzy Egga zauważyłem lekkie zniesmaczenie sytuacją, co mnie trochę dziwi, bo grunt, że w ogóle coś było. Kto wybrzydza, ten nie ćpa, kurwa. No ale on to jakiś jebany koneser, więc zauważalnym podwkurwieniem nieładnie zaczął zdanie od przekleństwa niewychowany prostak jebany.
Kurwa, miałeś bakę zmotać, a nie jakieś dopy.
Więc ja, jako niekwestionowany mistrz dyplomacji, staram się ukazać sprawę w pozytywnym świetle i mówię: e tam, syto będzie. Może tak miało być, stary. A on na to.
Miała to być baka.
Pomyślałem, co za chuj niewdzięczny, ale po chwili pojawiła się iskra nadziei, gdy z lekkim zaciekawieniem zapytał.
A jak w ogóle działają te dopy?
Tutaj uaktywniłem wszystkie zwoje mózgowe, żeby jak najlepiej, wręcz literacko przedstawić sytuację mimo średniego poziomu wiedzy na dany temat. Nie wiem, stary, darmowym narkotykom nie zagląda się w zęby. Niestety, wtedy wyszła moja niekompetencja, gdy stwierdził.
Jakim kurwa darmowym przecież się składaliśmy po 5 dych?
Ten mały fakt zachwiał trochę moją pewnością siebie, ale szybko wykaraskałem się z możliwości wykrycia mojego małego kłamstewka. A no tak, To znaczy, miałem na myśli, że 5 dych to jak za darmo. Tutaj czas jakby zwolnił. Z lekkim stresem próbowałem wyczaić, czy rybka połknęła haczyk.
Od kiedy ty taki kasiasty jesteś?
Uff, ulga. Na szczęście jego IQ jest na podobnym poziomie do mojego, więc z nową dozą pewności siebie uznałem, że trzeba skończyć tą niebezpieczną rozmowę. A zatem przejąłem inicjatywę. Dobra, kurwa, skończ pierdolić, chcesz te dopy czy nie? Jego słowa potwierdziły, że misja się powiodła.
Zapłaciłem, więc wiadomo, że chcę.
W tym momencie z dumą zarzuciłem mojego darmowego dopa, a mój sponsor swojego. Niestety zamiast rozkoszować się chwilą, mój spokój został zakłócony przez niepotrzebną rozkminę zarzuconą przez Ega.
Ciekawe, jak długo wchodzi faza.
Więc żeby ukrócić tą konsternację, odpowiedziałem bez namysłu. Poczekamy, zobaczymy. Nagle chuj wie skąd podszedł typ z ulotkami i dał mi jedną ulotkę, kwitując to prostym.
Dziękuję.
Więc jako osoba dobrze wychowana odpowiedziałem mu. Spoko, nie ma za co. Przyjrzałem się ulotce. Praca sezonowa, zbieranie kwiatów w Holandii. Ja już wiem, jakie oni kwiaty zbierają. W międzyczasie zamieniliśmy jeszcze z Egiem kilka zdań, a czas powolutku mijał. Po mniej więcej godzinie czasu przeszedł mnie nagły reset systemu. Kurwa, totalnie nie wiedziałem, gdzie jestem i kim jestem. Po słowach Ega wnoszę, że był w podobnym stanie do mnie, bo powiedział:
Przepraszam pana, wie pan może, jaka jest godzina?
Czas płynie, nie ma sensu poznawać jego aktualnego stanu, bo za chwilę i tak nie będzie aktualny. Czując konsternację nad zawiłościami czasu, dalej zastanawiałem się, kim w ogóle jestem i kim jest ten typ stojący obok mnie. I wtedy pojawiło się kolejne ważne pytanie.
A wiesz może, gdzie jesteśmy?
W tym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że stoję z obcym typem w nieznanym mi miejscu i trzymam w ręce tą ulotkę z wcześniej i mój zryty mózg uznał, że to ona doprowadziła mnie do tego miejsca, więc jest jebaną odpowiedzią na wszystkie pytania. Z tego co widzę, to w Holandii.
O kurwa, ja języka nie znam.
Zdałem sobie wtedy sprawę z tego, że ja też nie znam języka. Ba, nawet nie wiedziałem, w jakim języku sam mówię, ale czułem, że nie jest to holenderski. No, ja też nie. Nagle wyskoczyła ta stara ropucha z geografii, ale wtedy nie wiedziałem, kim ona jest. Dop tak porył mi banie, że nie dość, że jej nie poznałem, to jeszcze nie zorientowałem się, że mówi w tym samym języku co ja. Jej słowa wydawały mi się znajome, ale coś bardziej w stylu tego, że po czesku też czasem coś zrozumiesz.
A wy co tu robicie? Już dawno są lekcje, jazda do szkoły.
Więc przekonany o tym, że zaczepia mnie jakaś Holenderka, a ja nie stąd, odpowiedziałem jej: Sorry baby, ale nie spikam po niderlandzku.